Cześć, witam Cię ten gorący dzień. Dzisiaj jest 30 stopni w cieniu. Ubiór dlatego taki jest, jaki jest. A w tym materiale pokażę i dokonam zakupu nbo token dla platformy AI Marketing. Pokazując tutaj widać w tle, że tak powiem, moje konto. Tutaj mam taką sprzedaż, tyle bonusu. No i mam bonus 2,5 tysiąca, który mam do odebrania. No i nie mogę odebrać, ponieważ nie posiadam NBO tokenów, czyli wchodzimy sobie w zakładkę Assets. No i tutaj mamy te tokeny. Tutaj jest naliczenia za marketing, to inna sprawa. Z binarki to w innym materiale o tym wspominam. No i tutaj jest opcja buy sell, tak? Naciskamy na nią, dajemy go i odpala nam się tutaj platforma ineurochange i wchodzimy sobie w Exchange Now. Zaznaczamy sobie nbo token, no i Payment System. Ostatnio dawałem materiał, też go tu umieszczę. Chcę zapłacić Payeerem. No i najważniejsze co? Wybieramy sobie sellera online, czyli że ta osoba, która wystawiła tutaj ofertę, jest po prostu online. No i mamy tutaj wybrane, mamy tutaj cennik, tutaj różne imiona i tak dalej. Więc przejdźmy teraz do rzeczy. Przeniesiemy się teraz na platformę Payeera. OK. Mamy tutaj Payeera. Saldo tutaj widoczne pokazywałem też na materiale, jak to robiłem. No i jest tutaj opcja transfer, Choose System Payeer. Tutaj możemy dać tytuł, tutaj numer konta i wpisać koment i tak dalej. Teraz przejdźmy sobie z powrotem na giełdę. Będę zakupywał, jak już obliczałem, około 2000 tokenów. Tu weźmy sobie Aleksandra. I teraz tak, około 2000. Dajmy sobie, sprawdźmy, ile on tu ma. A, ma równo 2000. No dobra, niech będzie. 140 dolarów. Sobie zrobimy print screena. Ok. Wszystko chodzi o to, aby tutaj całą transakcję udokumentować. Sprawdzamy. Payeer chce wykorzystać za całość buy. OK. Poczekam, aż się przeładuje. OK. I teraz mamy tutaj procedurę do wykonania. Tak samo robię print screena. Wszystko po to, aby tutaj w razie czego mieć całość zapisaną. I teraz tak. Kontrahent to jest Aleksander, ID takie i takie. I teraz payment request, czyli musimy na te konto A, przeglądarki. Na te konto musimy sobie skopiować, przelać 140 dolarów. Wchodzimy sobie na Payeera, wklejamy sobie skopiowaną wcześniej nazwę konta, comment, buy nbo token. Konto tutaj 140 dolarów. No i najważniejsza rzecz, musisz mieć zweryfikowane konto, czyli musisz podać zdjęcie tam dowodu czy innego dokumentu. Wszystko jest w zakładce tutaj, jeśli chodzi o profil, i tam masz wszelkie proste informacje, to z pewnością sobie poradzisz. Sprawdzamy sobie 140,07 za przelew. Jeszcze raz sprawdzamy tutaj dane. Mamy to, mamy to. Sobie to jeszcze dokopiujemy, przepraszam. Mamy komentarz i dajemy send. Mamy transaction was successful, więc to sobie zapisujemy. Wchodzimy sobie na przeglądarkę. OK. Sobie zapisujemy transakcję, wejdźmy sobie w historię. Mamy ID, status, jeszcze jeden. Tak, aby tutaj wielokrotnie potwierdzić nasz zakup. OK. No i po co to robię? Bo dalszym etapem będzie tutaj potwierdzenie na platformie o naszym tutaj zakupie. Czyli przechodzimy sobie na giełdę. OK. I teraz tak. Mamy I paid, add image i format. Wybieramy plik. Wybierzemy to. Niech się tutaj załaduje. OK. Zobaczmy, czy można jeszcze jeden wybrać. OK. Mamy tutaj dwa zdjęcia. Dajemy sobie I paid. Czytamy sobie jeszcze tutaj informacje. OK, to jest zweryfikowane. Mamy czas na potwierdzenie. Dajemy I paid. Dobrze. No i teraz mamy czas, że 25 minut. Tutaj ma ten sprzedawca na zrealizowanie tej transakcji. Jak widać, my orders 58 teraz tokenów posiadam. No i będziemy chwilę czekać, aż tutaj ta osoba to zrealizuje. Możemy sobie patrzeć zawsze w historię, na przykład my orders, czyli exposed, active.
Czyli to, co jest w tej chwili w procesie, czyli ta osoba będzie teraz realizowała te zlecenie. No i patrząc sobie w historię, możemy sobie popatrzeć poprzednie jakieś zakupy. Też płatność tutaj robiłem Ethereum raz, musiałem się odwoływać, żeby to dostać, więc nie zawsze, że tak powiem, to wychodzi fajnie. Jeśli chodzi o kryptowaluty, w ogóle jest mało tych ofert. No a tutaj metodą Payeerem patrzyłem, jest najtaniej i najprzyjemniej tutaj wedle mnie. Ofert jest całkiem sporo, po 7 centów, więc całkiem fajnie wychodzi, bo ostatnimi czasy były nawet po 20. Zdarzają się jakieś chwilowe promocje, jak wrócę na pierwszą stronę. O, już widzę, już jest nieaktywne. No było przez moment przez 5 centów, nawet po 2 widziałem przez chwilę. No i musimy się uzbroić w cierpliwość, aż tutaj osoba, która będzie nasze aktywne zlecenie przerabiać, aby tutaj zrealizować nasz zakup. No i po prostu będziemy czekać, aż to będzie wykonane. Także widzimy się za chwilę i oczekujemy na czas realizacji. Minęła niespełna minuta od momentu, kiedy zrobiłem przerwę. Zrobiłem assets, odświeżenie i pojawiły się tutaj tokeny na koncie, więc wszystko przebiegło fajnie. Jeszcze tutaj nie odświeżałem, więc wejdźmy jeszcze raz. Active. Dajmy tutaj odświeżenie. No i jak widać, NBO token pojawił się na giełdzie i to jest ze sobą zespojone, więc jak tam na giełdzie mam widoczne, to też i tutaj. No i teraz przejdźmy sobie jeszcze raz na działkę Partners, Get Bonus. Zanim to zrobię, pokażę jeszcze moje konto tutaj główne. Dobrze, widać konto główne. I tutaj jak widać mam twój cashback 600, w oczekiwaniu prawie 6. No i add balance jest równy 0. I teraz robię to, co każdy by chciał i życzę każdemu, tak, aby mógł sobie odbierać taki bonus, więc naciskam Get Bonus. I tutaj mamy informację, że maksymalnie możemy 1000 takiego NBO do dolara 1 do 1 raz na tydzień wykorzystać, więc jak teraz wykorzystam 1000, to dopiero za tydzień mogę kolejny raz to wykorzystać. Nacisnąłem tutaj już, jak widać, wykorzystaj bonus. Poczekajmy chwilę, sprawdzimy sobie w assetsach, czy ściągnęło mi tutaj z budżetu, tak, zaginęło, zabrało mi tutaj 1000, pobrało. Przejdźmy sobie na AI Marketing, odświeżmy sobie i w Add Balance mamy równo 1000, czyli w najbliższym czasie te środki będą wykorzystane na reklamę i dopiero jak ten proces reklamy będzie wykorzystany, te pieniądze będą wykorzystane do reklamy, dopiero przejdzie tutaj na status oczekiwania, zaksięgowania i dopiero wtedy pojawi mi się w twój cashback i będę mógł wtedy tymi kwotami dysponować. To tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że ten materiał pomógł Tobie i wyjaśnił, jak to zrobić, jak to się dzieje. Mam nadzieję, że rozjaśniłem, że wydaje się to proste.
I z pewnością sobie poradzisz. To tyle ode mnie. Pozostawcie po sobie ślad. Wszelkie komentarze będę bardzo wdzięczny. Pozdrawiam, dziękuję, cześć.